Drogi księże proboszczu z naszych Daleszyc i z Daleszyc czeskich, panie marszałku, panowie posłowie i wszyscy zgromadzeni. Za chwilę nastąpi uroczysty, symboliczny akt przecięcia. Tym samym będzie to otwarcie oficjalne rynku i dopuszczenie go do użytkowania. Chciałem prosić do przecięcia pana marszałka Adama Jarubasa. Zapraszam, panie marszałku. Pana Piotra Żołądka, członka zarządu województwa świętokrzyskiego. Pana Jarosława Zadrazila, starostę polskich Daleszyc, czeskich. Proszę. Pan starosta już się czuje naszym mieszkańcem. Zapraszam pana starostę kieleckiego Zdzisława Wrzałkę, pana Ludwika Kubickiego, przewodniczącego Rady Miejskiej i księży, którzy celebrowali dzisiejszą uroczystość, czyli proboszczów daleszyckich. To nożyczki są potrzebne. Panie marszałku, bardzo proszę o rozpoczęcie, o nacięcie. I na koniec zapraszam górala z Kluszkowców, pana Kazimierza Wolskiego, szefa firmy Wolski Kamieniarstwo, która to wykonywała wszystkie prace kamieniarskie na tym rynku. Pan Kazimierz będzie jako ostatni. Ten, co zaczynał roboty, będzie ostatni przecinał.
Ale refleks. No. Ale refleksu pogratulować.
Wspólnie, proszę Państwa, pan burmistrz i wykonawca, lider konsorcjum, pan Wojciech.
Teraz proszę księdza kanonika Franciszka Beraka o modlitwę i poświęcenie symboliczne tego rynku.
Panie Boże Wszechmogący, który uświęcasz każdą pracę ludzką, pobłogosław pracę tych, którzy tutaj trudzili się, aby doprowadzić do takiego stanu ten nasz rynek. Pobłogosław wszystkich tych, którzy finansowo przyczynili się do tego, aby mogły być te prace wykonane. Pobłogosław wszystkich mieszkańców i pobłogosław ten plac, aby tutaj zawsze było błogosławieństwo Boże, by nie wydarzyło się tutaj żadne nieszczęście ani zło przez Chrystusa Pana naszego.
Drodzy Państwo, została nam na koniec jeszcze jedna czynność, ponieważ okazało się, że płyta rynku jest niedokończona. Jedną płytę granitową trzeba jeszcze tu wmurować. Pozostawiliśmy tę płytę na koniec, ponieważ tu z panią prezes Towarzystwa Przyjaciół Ziemi Daleszyckiej postanowiliśmy pod tą płytą umieścić taką kapsułę, gdzie umieścimy informacje na temat tego rynku, historii tego rynku i taki akt, który zostanie umieszczony po podpisaniu przez naszych gości w tej kapsule i zamurowany dla potomnych. Mam nadzieję, że za 100 lat ktoś to znajdzie i będzie tutaj naprawdę dużo informacji na temat rynku. Będzie tam biuletyn. Dobrze. Proszę Państwa, odczytam teraz akt.
Tata znajdzie za stołem.
Erekcyjny. Wszak pamięć ludzka szybko przemija, przeto słusznym jest zwyczaj, iż ważniejsze zdarzenia utrwalamy na piśmie i w ten sposób przekazujemy ich wspomnienia odległym pokoleniom. Tą myślą powodowani my, uczestnicy uroczystego aktu położenia kamienia węgielnego na zrewitalizowanym rynku w Daleszycach, spisujemy niniejszy dokument. Działo się to w niedzielę 30 września 2012 roku, po dniu świętego Michała Archanioła, patrona tutejszej parafii i miasta Daleszyce. W 444 roku od nadania praw miejskich, kiedy prezydentem Polskiej Rzeczpospolitej był Bronisław Komorowski, premierem Donald Tusk, wojewodą świętokrzyskim Bożentyna Pałka-Koruba, marszałkiem województwa świętokrzyskiego Adam Jarubas, starostą powiatu kieleckiego Zdzisław Wrzałka, burmistrzem miasta i gminy Daleszyce Wojciech Furmanek, przewodniczącym Rady Miejskiej Ludwik Kubicki, a proboszczem parafii ksiądz kanonik Franciszek Berak. W obecności władz samorządowych, radnych Rady Miejskiej, projektantów, wykonawców robót i znamienitych gości wmurowany zostaje akt erekcyjny pod płytą granitową na rynku w Daleszycach, gdzie od października 2010 roku do dnia dzisiejszego trwały prace przy rewitalizacji. Odnowiona została przez Zakład Kamieniarski Krzysztofa Furmanka z Daleszyc zabytkowa kapliczka Matki Boskiej. Do aktu erekcyjnego dołączamy spisaną historię daleszyckiego rynku, dodatek do lokalnej gazety Echo Dnia, opisującej ten fakt z życia miasta, obiegowe monety od 1 grosza do 5 złotych oraz okolicznościową monetę wybitą przez Urząd Miasta i Gminy w 2009 roku w trzecią rocznicę przywrócenia Daleszycom praw miejskich. Niech ten plac położony w centrum miasta służy mieszkańcom i przyszłym pokoleniom. I tu bardzo proszę o złożenie podpisów dla potomnych, dla historii.
Pan marszałek, zapraszam pana marszałka Adama Jakubaca. Proboszcz parafii Daleszyce. Jeśli dotarła pani wojewoda, to zapraszam tu do nas, bo jest też potrzeba złożenia podpisu. Przedsiębiorstwo kamieniarskie Wolski, Kazimierz Wolski. Zapraszam. I w imieniu władz miasta i gminy Daleszyce jako burmistrz składam podpis. Proszę też pana starostę Daleszyc Czeskich Jarosława Zadrazila, aby również zostawił swój autograf, swój ślad pobytu w Daleszycach. Dziękuję bardzo. Paniu, proszę o umieszczenie tego aktu erekcyjnego w przygotowanym pojemniku, a pana Pawła Goca, szefa kamieniarzy, proszę o umieszczenie pod płytą tej kapsuły. Proszę Państwa, tę płytę osobiście podniosą i za chwilę umocują pan Kazimierz Wolski, wykonawca główny tego rynku, i jego kierownik budowy, pan Paweł Goc, który spędził tu prawie 2 lata.
A w nocy zabiorę. Głębiej.
No i będzie.
Oczywiście to za chwilę będzie zamurowane, zaspoinowane. Ja przeczytam Państwu jeszcze treść napisu na dwóch płytach, które tu są umieszczone. Rewitalizacja rynku wykonana w latach 2010-2012, kiedy marszałkiem województwa świętokrzyskiego był Adam Jarubas, a burmistrzem miasta i gminy Daleszyce Wojciech Furmanek. Wykonawcą było konsorcjum firm Przedsiębiorstwo Kamieniarskie Wolski, Kazimierz Wolski, lider konsorcjum, i firma TOM, Tomasz Gromski. Według projektu wykonanego przez Biuro Projektów Budownictwa Komunalnego w Kielcach i data 30 września 2012 roku. Proszę Państwa, niech ten rynek służy wszystkim mieszkańcom miasta i gminy Daleszyce. Bądźmy dumni, że mamy taki rynek. Brawa! Dziękuję i zapraszam pod scenę, gdzie będzie dalsza część oficjalnych uroczystości. Zapraszam zaproszonych gości i wszystkich mieszkańców.
No, chodźcie.